W tym odcinku zobaczymy, czy w blind teście uda się odgadnąć, czy koszula jest dobra jakościowo, czy jest zwyczajna i z sieciówki. Także zobaczymy sobie to na przykładzie koszuli Hugo Boss, Polo Ralph Lauren, koszuli z House'a i koszuli z supermarketu. Także zobaczmy sobie, jak to wszystko wygląda. W międzyczasie, zanim zacznę, to po prostu jeszcze użyję sobie perfum. Zasłonię sobie oczy, żeby no jak najbardziej ten test był wiarygodny. Także zaraz, zaraz tutaj wracam. Nic nie widać. Dobra. Nic nie widać, ok. Dobra, to zaczynajmy odcinek. Zanim zaczniemy, pamiętajcie o subskrypcji kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami, także zaczynajmy.
Ja może sobie zrelaksuję.
Pierwsza koszula. O. Dobra, wy pewnie widzicie, jak ona wygląda, czy jest wzorek na niej, czy nie. O. Dobra, zobaczmy sobie kołnierzyk, czyli to na pewno nie jest. Okay. Guziki, jak jakość guzików, moment. O. Takie zwykłe się wydają. Mi się wydaje, że to jest koszula z House'a. Chyba tak, bo ta grubość materiału, ten materiał nie jest taki fajny. No, to jest zwykła koszula z House'a. Na 100%. Na 100% to jest koszula z House'a. Dobra, zostały tylko trzy. Dobra. Tutaj materiał cienki. Fajny w dotyku. Ciekawe. Też nie, taki wydaje się sztuczny. Jakby się w nim miał człowiek pocić, więc nie. Jest cienki ten materiał, ale nie jest fajny. Chyba? Nie. Na dłuższą metę chyba by się w nim człowiek pocił, także to jest zwykła koszula z supermarketu za 12 zł bodajże kosztowała, więc tak, to jest ta zwykła koszula na 100%. Zwykła koszula. Dobra, zostały jeszcze dwie. Jeżeli się nie mylę, to pozostały tylko dwie koszule premium. Dobra.
Dziwna, taka zimna w dotyku teraz się wydaje. Może. Czy taka... To jest taka też delikatna, tak jak tamta poprzednia, ale ta się wydaje przyjemna w dotyku. Jakby skóra miała się nie pocić w niej. Człowiek się miał w niej nie pocić, także... Na moje to jest Polo Ralph Lauren. Tak. No. No tak, takie odczucia jak na odcinku jak nosiłem, czyli na stówę to jest Polo Ralph Lauren. Ok, i została ostatnia koszula, więc jeżeli testy mnie nie mylą, to jest koszula Hugo Boss, ale upewnijmy się. Tak, ona jest taka, od razu czuć, że ona jest inna od tych pozostałych, bo ona się wydaje taka sztywniejsza i przez to też ona bardzo łatwo się gniecie, co w sumie możecie zobaczyć. Jest bardzo pognieciona, jeżeli to jest ta, ale wydaje mi się, że na stówę to jest ta Hugo Boss. No tak, nie, no na 100%, bo też jest w dotyku taka zimniejsza i no po prostu wyczuwalne. Tutaj jest znaczna różnica pomiędzy nią a chociażby tymi dwiema pierwszymi. Jeszcze raz sobie tutaj zobaczę. Tak, ona jest taka, jak się ją dotyka, to ona jest strasznie, strasznie ciepła, także wydaje mi się, że ona będzie po prostu nie odbierała naszego ciepła i człowiek będzie się w niej pocił, czyli to jest ta najtańsza z supermarketu. Tak, definitywnie. Okej, dobra, teraz zobaczmy sobie, czy udało mi się zgadnąć tutaj, zobaczyć, wyczuć, czy koszule są premium, czy z sieciówek. Dobra, ja już ściągam sobie wszystko. Dobra. Okay, czas na okulary. <laughs> Ok, dobra, zobaczmy sobie teraz, czy udało mi się odgadnąć tę koszulę. I faktycznie koszula Hugo Boss i Polo Ralph Lauren udało się je odgadnąć, ale to przede wszystkim dlatego, że koszula Polo Ralph Lauren, ona jest taka bardzo delikatna, a jednocześnie tutaj, jak widać w odczuciach, wiadomo, już sama ręka czuje, że ta koszula będzie odbierała ciepło i nie będzie się człowiek w niej pocił. Koszula Hugo Boss, co tutaj mogę powiedzieć na ten temat? Z tej koszuli aktualnie nie jestem zadowolony i to w sumie mógłbym nagrać o tym oddzielny odcinek, jeżeli chcecie, to oczywiście piszcie w komentarzu, czy taki miałby powstać, ale koszule Hugo Boss, w szczególności te z linii basicowej takiej, bo jakby są różnego rodzaju travel i tak dalej, tailored, ale też jest taka całoroczna, która jest cały czas dostępna i wydaje mi się, że jej największym minusem to jest faktycznie chyba ciemny kolor, który tutaj nie zagrał z moim dezodorantem i powstały dziwne przebarwienia na tej koszuli, ale to jest mało istotne w tym momencie. Faktycznie ta koszula w odczuciu do reszty jest dosyć specyficzna, ponieważ jest bardziej sztywna. Też ta koszula w pierwszych odczuciach wydaje się taka chłodna i jakby miała przyjmować całe ciepło z naszego ciała i je jakoś przenosić, także tutaj też bym się nie bał o to, że przegrzeje się w tej koszuli. Natomiast tak jak mogliście zobaczyć, od razu z małym failem na początku udało się odgadnąć, że ta koszula jest z sieciówki, ze zwykłego supermarketu. I co najciekawsze, to ona faktycznie w takim dotyku wydaje się taka cieplutka, milutka, ale to jest duża wada tej koszuli, ponieważ ona totalnie nie przyjmuje ciepła z naszego ciała, nie wyprowadza go nigdzie, więc po prostu się zapocimy w niej i ona jest w pewnym rodzaju tak jakbyśmy się owinęli zwykłą taśmą i w ogóle to nie jest spoko, więc to sobie wyrzucamy. Natomiast ostatnia koszula to jest koszula z House'a i tutaj zdradziła ją też taka faktura, ponieważ ta koszula jest dosyć ciekawa. Jest szorstka, a jednocześnie ani nie jest jakaś super ciepła, ani nie jest jakaś super zimna, więc ona jest taka zwykła, zwyczajna, ona nie jest jakaś milutka i tak dalej w dotyku, natomiast wystarczy na długi czas, ponieważ ja tę koszulę kupiłem już kilka lat temu i cały czas jest ok, nic się tutaj z nią nie dzieje, więc serdecznie polecam. To jakieś tam 60 zł ta koszula kosztowała, więc naprawdę warto. Dobra, to był test 4 koszul. Udało się tutaj z sukcesem odgadnąć tę koszulę. Wydaje mi się, że znacznie większy problem by miał z wyszukiwaniem tutaj różnic, jeżeli byłyby jakieś koszulki albo koszulki polo. W takim blind teście mogłoby to być dosyć trudne. Chociaż mam nadzieję, że jeżeli ten odcinek Wam się spodoba i będziecie chcieli kolejny, no to sobie zrobimy taki. Wydaje mi się, że koszulki polo byłyby dosyć trudne, ponieważ tam większość ma podobne faktury i te tanie za kilkadziesiąt, kilkanaście złotych i te za kilkaset złotych. Także tam byśmy musieli sobie trochę dłużej pooglądać i tak dalej, więc może to byłoby ciekawe. Natomiast mam nadzieję, że materiał się podobał. Jeżeli macie pomysły na kolejne odcinki, to oczywiście proszę o zostawienie komentarza. Jak zawsze łapka w górę, ponieważ to bardzo motywuje do nagrywania kolejnych odcinków i o subskrypcję, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. No bo jak widać tutaj trochę czasu wolnego sprzyja nagrywaniu kolejnych odcinków, a jeszcze mam kilka pomysłów na ciekawe odcinki, porównania, także serdecznie zapraszam do pozostania na tym kanale. I cóż, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.